Palę się.
Tak, mamy problem.
Paliłem się.
Mamy problem. O kurwa.
Najlepsze jest to, że nie możemy ich wezwać, <laughs> bo nie ma manewrów. Gdzie jest ten jebany terminal?
No bo tu dzielnie walczy.
O kurde. O!
Znalazłeś terminal.
Nie! <laughs> Ale by zadziałało.
A, okej.
Jednego wezwałem, nie wiem kogo.
Bo terminal był tutaj właśnie na prawo, jak pójdziesz.
Obu, obu wezwałeś. Bo ja tu rozwaliłem fabrykator i przy okazji wszystko inne wybuchło. O, próbka rzadka.
Nice. O, w końcu.
Ple...
W końcu mogę działać.
Plecak skoku. O kurwa. Czemu mnie to wypierdoliło?
O ja pierdolę!
<laughs> Nie, tu jest mina!
No nie mogę, jak cię przesunęło w nią prosto.
Ja pierd... Unlucky w chuj to było.
Chcesz, Kevin, te działko, co ja noszę?
Ja póki co tą strzelbę ogarniam, także.
Tylko że... No i zresztą jetpacka byś wtedy stracił.
Ale ten jetpack jakoś póki co mnie nie zadowala aż tak bardzo.
Co to za dziura?
Woda.
Ale żyje. Nie wiem jakim cudem. Zwykła próbka, zwykła próbka.
Na szczęście nie jest chyba głęboka.
Amunicja to jest... Nie, ale pisało, że ryzyko utonięcia, także... O, rzadka próbka.
O, nice!
Kurwa, mówię, jestem próbkarzem jak chuj! Let's go!
Jedni lubią stópki, a drudzy lubią próbki.
Ja posłuchaj mnie, posłuchaj mnie, bo kusi w plecy teraz zajebać, nie?
Mm, jaki poeta z ciebie.
Chcesz usłyszeć frazkę?
<laughs> Chcesz usłyszeć?
No dawaj.
Apa papa w ty chuju.
<laughs> Całkiem ładnie. Całkiem, całkiem.
What skurwysyn, jak mi zapierdolił.
Bo fuck. Który mnie tak strzelił?
Tam coś jest. Tam coś się świeci.
Właśnie, idę po to.
Tak.
Jak sroki.
To trzeba zasalu zasalutować tutaj.
Granator tu jest spoko. Tarut. Interakcja.
Tylko musisz dotknąć.
Nie otwiera się.
Nie, bo musisz E.
No, naciskam. Ej, nic się nie dzieje.
Bo tu coś leży na tym i się chyba zablokowało.
No to... Otwierać to skurwysyn. Chyba się otwiera tylko dla prawdziwego patrioty. O.
Kurwa, ale gówno.
Bum, bum, bum.
O.
Ma jakiś spadek F P S-ów, ja pierdzielę. O kurde!
O, otworzyło się. Rzadka próbka.
O, w końcu. Nice.
Nareszcie. Potrzebowało czasu widocznie.
A tu czołg jest, ty.
Gdzie?
Za skałą tu.
Uuu.
Yy, to Rambo, daj mi ten, ten karabin duży już.
Albo działo.
<laughs> O!
A to jest ten łazik, do którego przyszliśmy.
Zwykła próbka. Ten biegacz?
Tak, zrzucam ci.
O, to idealnie. O kurwa. To teraz to się już przyda. To czekaj, zamieńmy to. Plecak, to. Nie, Patrix, nie. On nie żyje. Jak się robi uzupełnienia? Tak, dobra. Hop, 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 hop.
Bum. Przeżył to. Przeżył pięćsetkę.
To ten biegacz?
Pierdzielony.
Aha, tam jest ten biegacz. O, skurwy... Czekaj.
Taki duży, A T A T.
Ja cię orbitalnym, skurwysynie.
Kurde, gdzie on ma... Gdzie on ma słaby punkt?
Nie wiem, zobaczymy, czy przeżyje orbitalny.
Ja rzuciłem drugi.
Nie, nie przeżył.
Nice!
<laughs>
Uważaj, bo jeszcze jeden.
Co tu się kurwa dzieje?
No bo ja drugi rzuciłem orbitalny zaraz za twoim.
Aha.
Kevin, za tobą!
O kurwa. Dzięki.
Dobra, leży.
U. No i taką demokrację to ja rozumiem, kurwa. Szybko trzeba tego. O kurwa, to jest czołg.
O kurde.
Upuściłem cztery zwykłe i dwie rzadkie próbki.
Ja też jakieś upuściłem.
A, a to są dwa czołgi, o skurwysyn. Raczej nie odzyskam tego. Chyba że... Nie, jeszcze
O
Dobra, gdzie?
trochę.
kurwa, ten czołg na mnie jedzie!
Gdzie ja padłem? Czy ja mu pięćsetką walnę?
Spierdalaj, czołgu!
U- Uciekaj, bo tam pięćsetkę rzuciłem. <laughs>
Ale on, on jest w tym, <laughs> bo go spowolniło te światło i...
Nie mogę! Jestem spowolniony!
<laughs>
O!
Przeżyłem!
<laughs> A czołg zginął?
Przeżyłem!
Nie, jeszcze jeden jest.
A to tamten zginął chyba. O kurde, te działo pieprzone.
Tak. Uwaga, mam drugą tą orbit, orbitalkę.
Jeden czołg leży, teraz drugi jeszcze.
Dostał orbitalkę. Przetrzymać go w miejscu.
O, jeszcze zamieć.
Ten czołg cały czas tam jest?
Tak.
Ta.
Gdzie on? Oznacz go.
Yy...
A dobra, widzę go.
Tu jest.
Rzucam mu nalot.
To stamtąd spierdzieliłem jak najszybciej.
Utrzymuję go w miejscu. Dobra, leży.
Nice.
Powinien leżeć.
O.
Ja ci dam wzywać. O kurde.
O kurwa.
Ała.
Rambo nie!
Friendly fire.
O, Rambo pięć dolców? Nie? Ale wejdź tu.
Nie.
Kurde. Dobra, to dwa dolce.
<laughs> Dobra.
<laughs> Przepraszam, musiałem. O kurwa. <laughs> A, moje nogi.
Do pelikana się wczołgasz.
Ty, a weź ty mnie odrzuć, jestem ciekaw jak to... Czekaj, zamienię na ten. W sensie, nie, nie, nie tym. W sensie, <laughs> tu masz tego.
Uważajcie!
<laughs> Co to jest, kurwa? O, co to jest?
Majnel.
Hello, my friend, hello. Patrzcie, Patrixa.
No, pun, pun.
<laughs> Przeżył.
Ej, siedem, siedem zwykłych próbek i trzy te. Zbieraj się do...
<laughs> Ale jak się rozpadłeś jak chłopek z Lego.
Moździerz działa.
Dobra, jak tu podejdziemy, to powinna być Hellbomba dostępna. Jest.
Ja jest.
Kurde, nie zdążyłem wyklikać jej.
Jaka...
Ale to poczekajcie, może też będziemy, bo to trzeba jednocześnie zacząć ją w ten wpisywać. A, nie wyszło. Trzeba trzydzieści sekund poczekać i musimy jednocześnie to zrobić.
Dobra. To ta bomba jeszcze chwilę.
Nie wyszło, bo za szybko wyklikane było i nie możemy na razie przez trzydzieści sekund.
Dobra, trzydzieści sekund to niedużo, tego spoko.
Musimy to jednocześnie wyklikać, żeby zadziałało.
Dobra.
Coś tu chyba idzie.
Uwaga.
Dobra, uwaga. Wpiszcie do jednego, do przedostatniego.
No, mam przedostatnie.
Ja też?
Dobra.
Yy, czekajcie, przedostatnie, tak?
No, pospiesz
Ta.
Yy, góra, dół.
się.
Dobra, już, no.
Trzy, cztery.
Mam. I rzucamy gdziekolwiek, tak?
Mam też.
Dobra.
O kurde, moja się odbiła. <laughs>
<laughs> Właśnie widziałem.
I tak samo będziemy musieli zrobić z odpaleniem ich.
Okej. Okay.
Dobra, to przygotujmy się do odpalenia ich.
Podchodzę, tak? O kurwa, moja jest z tej strony.
Dobra.
Zaaktywuj. Dobra, zaktywuję ją. I też przedostatnie dwa?
Tak, do, przed, do przedostatniego.
Dobra, mam przedostatni.
No chwila.
Wszyscy mają przedostatni?
Jeszcze, jeszcze. Mam przedostatni.
To trzy, cztery. I uciekajcie! <laughs> Uciekajcie!
Utknąłem na tym i nie mogę uciekać. Aha, uciekajcie, a twoje było jeszcze z tej strony tutaj.
No bo się odbiło.
O kurwa.
<laughs>
Miałeś próbki? Miałeś próbki? Próbki, próbki, próbki.
Ja nie miałem.
Ale zajebiście to wyglądało, kurwa.
Jeszcze żeby tej zamieci nie było.
Ja, ja tam nic nie widziałem.
O, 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 o.
Nie zdążyłem.
Kurwa.
Ale kurde.
Kurwa.
Kurde! Co to miał być? A ja przeżyłem.
Ja też. Czemu? Co to nas pierdolło tak?
Nie, mnie pokazywało, że Patrix mnie zabił.
<laughs> Czy można komuś przeładowywać?
Teraz podejdź do mnie i naciśnij E. I przeładuj. O.
What the fuck? Ja czekaj, jeszcze jedno.
Możesz mi pomóc, o, ja to trzymamy razem i strzelamy.
O.
Pierdolisz, jakie zajebiste.
Automaton Operations. That's Liberty's latest. I'm Coretta Kelly.
Salut na pożegnanie. O, Rambo, teraz my, teraz my musimy.
<laughs> Jako płatkiem.
<laughs> Nawzajem, nawzajem. <laughs> Nawzajem.
Allied destroyer has left squadron.